Byliśmy wtedy w Toruniu. Graliśmy w Toruniu trzy jednoaktówki Czechowa i w ostatniej, pod tytułem Jubileusz zresztą, ja grałam taką kretyńską żonę prezesa banku, który miał obchodzić właśnie jubileusz i miała być uroczysta sesja i rada nadzorcza, prawda, i goście i tak dalej. A Władek, mój mąż, grał sekretarza w tym banku, który ma przygotować sprawozdanie na tę uroczystość, na ten cały jubel. I okropnie się spieszy i się denerwuje, czy zdąży. Obłożony papierzyskami w zarękawkach takich. Tego. No i ja go doprowadzam w końcu, przeszkadzam mu, bo gadam i gadam i gadam. No kretynka taka typowa, głupia blondynka. No. <laughs> I doprowadzam go do szału. Także w końcu on chwyta nóż taki do przecinania papieru i zaczyna mnie dookoła biurka gonić. Ja tam z wrzaskiem uciekam, na to wchodzi ta rada nadzorcza, no i ten, no, krótko mówiąc, komediowa scena. I nasza starsza córka, Anka, którą cała rodzina nazywa Jeżynka, nie od owocu, tylko od jeża zawartego w nazwisku ojca. Była kiedyś na tym spektaklu, miała wtedy już tam 6 lat, 5, już nie pamiętam dokładnie. No i była bardzo przejęta. I kiedyś ja po prostu musiałam ją zabrać na spektakl, bo coś mama była chora, no nie mogłam jej zostawić w domu i musiałam ją wziąć ze sobą do teatru. Stoimy na przystanku, akurat jest to pętla taka tramwajowa, tłum ludzi, bo akurat jakiś taki godzina szczytu. No i już tramwaj podjeżdża, a ona w tym tłumie ludzi na cały głos, a głos miała dobrze postawiony, <laughs> mówi: mamo, mamo, czy tata cię znowu dzisiaj będzie gonił z nożem? No i cały ten tłum na chwilę się zatrzymał, wszyscy na mnie, <laughs> ze współczuciem i ze zgrozą. Biedna kobieta z dzieckiem, którą mąż maltretuje. A ja tak zgłupiałam, że nie bardzo wiedziałam, jak w ogóle zareagować. Ścisnęłam ją tylko za rękę, już, już wsiadaj tego, ale zapamiętałam to na całe życie i cała rodzina to sobie potem opowiadała, jak to Władek mnie goni z nożem w ręku. <laughs> I co ci wszyscy ludzie sobie pomyśleli. <laughs> Taka to była opowieść.
Jedną z charakterystycznych cech osobowości mistrza Władysława jest wspaniałe poczucie humoru. Pamiętam, jak podczas imprezy urodzinowej mojej żony w pewnym momencie mistrz Władysław poprosił do tańca wspaniałego naszego aktora Stefana Burczyka. Ku zdziwieniu i zadowoleniu wszystkich rozpoczęli ognistą sambę. Kiedy opadły emocje, mistrz Władysław spuentował ten taniec bardzo skromnie, że są jedyną parą w tym towarzystwie, która razem ma 140 lat.
Władzia Jeżewskiego poznałam w lipcu 1978 roku, gdy angażowałam się do naszego teatru. Pełnił wówczas obowiązki dyrektora i angażował mnie do pracy, wypytawszy o studia, o zainteresowania, miejsce zamieszkania. Zadał kolejne pytanie o mój stan rodzinny. Byłam wówczas młodą mężatką, mówiłam bardzo sympatycznie o tym, jak jest mi w życiu przyjemnie. Po czym Władek zapytał mnie, a pani, droga pani, to jaką w tych związkach damsko-męskich szkołę reprezentuje, otwocką czy falenicką? Oczywiście nie miałam bladego pojęcia, jako dziewczę wówczas jeszcze naiwne, cóż te szkoły mają oznaczać. Dopiero później zorientowałam się, że to był cudowny tak zwany wpust. Ale nie tracąc przytomności, żeby znaleźć się w tejże konwencji, powiedziałam, i pan tak się od dłuższego czasu zastanawiałam, chyba jednak bardziej odpowiada mi falenicka. Na co Władzio odrzekł, o, tego się spodziewałem, tak myślałem. I tym miłym akcentem zakończyła się nasza rozmowa osobista, po czym podpisałam umowę o pracę. Stawiłam się w Teatrze Jaracza, oczywiście jeszcze w starej siedzibie, 1 września i Władysław Jeżewski, jako pełniący obowiązki wciąż jeszcze dyrektora naczelnego i artystycznego pod nieobecność Krzysztofa Rościszewskiego, oprowadził mnie bardzo pięknie po wszystkich działach teatru, co się już ostatnimi czasy bardzo rzadko zdarza. Przeszłam przez wszystkie pokoje, poznałam zespół aktorski, zostałam wprowadzona bardzo tak Profesjonalnie w życie, po czym życie teatralne, po czym posadził mnie na dużej widowni i oddał, że tak powiem, w ręce reżysera Bernarda Forda Hanaoki, który wówczas reżyserował Cyda, a ja kompletnie nie miałam pojęcia, co się dzieje na scenie, jak się prowadzi aktorów, albowiem miałam wyłącznie wiedzę teoretyczną z krakowskiej teatrologii i filmoznawstwa, ale tak zaczęłam wchodzić w teatr. Dzięki niemu wiem, na czym polega wprowadzenie nowego pracownika do teatru i w jaki sposób można z nimi prowadzić rozmowy, rozładowując napięcie.
No więc to było tak, że za każdym razem, kiedy graliśmy pułapkę, ja grałem pomocnika fryzjera, pan Władek fryzjera, za każdym razem, kiedy trwała akcja, leci scena, leci, leci i pan Władek mówi: aha! Aha! I my w tym momencie nie wiemy, co się dzieje. Pan Władek robi wielką promenadę, robi wielki pasaż do suflera, po czym wznawia akcję i jedziemy dalej. I wszyscy nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Za każdym razem, kiedy schodził ze sceny, mówi: no kolego Gromek, znowu kolega tekstu zapomniał.
Panie Władeczku, wszystkiego najlepszego. 100 lat, 100 lat, 100 lat. Zdrowia, zdrowia i cały czas takiego samego wspaniałego poczucia humoru. Z całego serca.
Proszę Państwa, za 5 minut zaczynamy.
Od siebie i nie tylko siebie, od mojej familii również.
Za 5 minut.
Kochany Panie Władku, nasz Nestorze, filarze sceny Jaracza w Olsztynie. Chciałam w imieniu własnym, jak i pozostałej części zespołu Teatru Jaracza złożyć Panu najserdeczniejsze życzenia z okazji dzisiejszego jubileuszu. Życzyć dużo zdrowia, pomyślności, przyjemności z obcowania z nami i długowieczności na scenie Teatru Jaracza w Olsztynie.
Panie Władku, to bardzo dużo zdrowia Panu życzę i radości, i optymizmu, i 100 lat życia.
Panie Władku, życzę Panu wszystkiego, co najlepsze, a przede wszystkim takiej wspaniałej energii i poczucia humoru jeszcze przez wiele, wiele lat.
Samych serdeczności, uśmiechów, zdrowia i spełnienia wszystkich marzeń wspólnie z ukochaną żoną Hanną.
Drogi Władku, bardzo Cię lubię, bardzo Cię cenię. Wielu rzeczy nauczyłam się od Ciebie w mojej pracy zawodowej i życzę, abyś spełniał się na scenie w różnych wariantach, w różnych układach i aby dopisywało Ci zdrowie, żebyś miał wciąż taką pasję poznawania teatru i świata i pisał, i uprawiał działkę, i ciągle przede wszystkim był z nami w dobrej formie artystycznej, zdrowotnej. Wszystkiego dobrego.
Drogi Władku, z okazji Twoich 80.
Drogi jubilacie,
urodzin Życzymy Ci przede wszystkim dużo zdrowia, radości, kondycji, żebyś mógł występować dalej w spektaklach.
Tak jest. Szczęścia. Aha.
Tak? I wysokich wygranych w pokerka.
O, tak. I...
Sto lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Nasz ukochany Władek Jeżewski.